Yy, właśnie. Dobrze szło. Dzień dobry, witajcie wszyscy na kanale. W kolejnym odcinku, w kolejnym filmie. Trochę harmonogram tych filmów się zaburzył w porównaniu do tego, co mówiłem. Ale słuchajcie, chcę ten film o Horizonie, co wam wcześniej wspominałem, nagrać tak fajnie, ładnie. Dobrze, a więc chciałbym nim wyjechać tutaj. Jak widzicie, stoi traktor w przejeździe. A chcę to zrobić tak, żeby tym wyjechać, żeby wam pokazać co, jak, gdzie, kiedy i dlaczego. I temu podobne. Trzeba to nasmarować. Dlatego y, nie mogłem tego zrobić, bo tak, a to troszeczkę padały deszcze, a to robiłem coś innego i tak wiecie, wszystko się zaburza. Ale co dzisiaj będziemy robić? Dzisiaj będziemy dokończać to, co jest robione tutaj. Jak widzicie, tutaj jest trochę takiej, trochę ziemi pomieszanej ze, z innymi rzeczami, ale to później. Wcześniej tam było trochę piachu z gruzem. Zaraz przyjedzie Adam koparką, będziemy to wyrównać, ja jadę po przyczepy i dzisiaj będziemy wozić gruz, żeby to zasypać.
I co? Coraz ładniej to wygląda, nie? Mamy gruzik. Coraz bardziej go tutaj podjeżdżam, podjeżdżam, podjeżdżam. Ale jeszcze, jeszcze trochę się tu zmieści. Ja myślę, że jeszcze ten mój zestaw z dwiema przyczepami i jeszcze ten, co jeździ tam kolega, jeszcze jednym, także do dzieła. Yy, właśnie. Dobrze szło. Chyba za dobrze. Tak to jest, jak człowiek tak chce, a jeszcze kawałeczek podjadę, a jeszcze odrobinkę. No i se podjechałem. Se podjechałem. Została mi tutaj jeszcze kupa do rozgarnięcia. Teraz przywiozłem transport dwóch furek kolejnych. Zaraz przyjedzie Adam koparką, tam z miejsca, gdzie się ładujemy. Odkopiemy osiemdziesiątkę. Bo nie chcę, no, Holandem też bym ją wyciągnął. Odkopiemy osiemdziesiątkę i będziemy tutaj y, koparką tutaj podrównamy to wszystko ładnie. Wiecie, jakby ona miała przedni napęd, to, to inny świat. No ale niestety przedniego napędu nie ma. Trzeba sobie radzić bez. A tam są furki pełne, które czekają już na rozładunek. Ciekawe, ile tego jeszcze tu wejdzie, ale tu jeszcze trochę wejdzie. To się tak zdaje, ale to kurczę wejdzie. Tu jeszcze wejdzie. Co nie, Zosiu? Wejdzie? Tak? Tak? Tak czy nie? Tak. Dobry piesek. I można powiedzieć, że koniec na dzisiaj. W koparce strzelił jeden wąż od yy, szczęk, więc też nie można było zrobić tam, nie można było skończyć roboty. Jest tak w miarę coś tam wyrównane. Wiadomo, to wszystko jeszcze siądzie i to na pewno nie mało. Ja tutaj teraz trochę pojeździłem yy, Holandem po tym, żeby to troszeczkę ubić. I tak sobie myślę, nie chcę mi się teraz węże rozkładać, bo zlałbym to wodą na noc. Tu pod murem muszę jeszcze tak, nie wiem, albo grabiami, albo zaraz spróbuję jeszcze zapalić raz yy, czerwoną bestię i po prostu nią, nią to tutaj podrównać troszeczkę, bo tutaj, tutaj takie kupy nawaliliśmy niepotrzebnie. A są miejsca, gdzie, Gdzie po prostu jest wyżej, niżej, no wiadomo, no. Może idealnie się tego nie zrobi, a może by się zrobiło, jakby się poświęciło więcej czasu. Cały dzień, cały dzień nam zeszło na, tam na wywożeniu tego gruzu. Czasami się wydaje, że to tylko chwila, godzinka, dwie i zrobione po temacie, a tutaj jednak niestety. Ale powiem Wam, że jestem bardzo szczęśliwy, że jest już to w takiej formie, bo naprawdę to już jest coś. To już jest coś. Teraz tylko to wyrównać. Chciałbym, żeby to było wyrównane, ładnie. Na górze może jeszcze tutaj był kolega, że jeszcze ma jakąś dachówkę, więc może jeszcze taką dachówką to na górze, na górę się rzuci. I na razie tak będzie. Niech sobie to, to leży przez jakiś czas, a później zrobimy tutaj wylewkę. Ale chciałbym, jeżeli już zacznę robić, to chciałbym zrobić to naprawdę porządnie. A więc od razu tu ten przejazd i tutaj chyba też. Po prostu tutaj z tego przejazdu te płyty, które są, one są bardzo spękane, po, powydzierać je, wykorytować trochę, ubić i zrobić to naprawdę na całej powierzchni, tak jak ma być, żeby było takie lustro, wiecie, na połysk, zacierany taki beton, tak jak mi się podoba. Tak jak mi się podoba. W razie czego mam jeszcze dwie fury gruzu, bo na pewno będą jakieś niedoróbki. A tymczasem no, musi zostać tak jak jest. Ale mówię, no zaraz chyba, zaraz wezmę, zapalę jeszcze i z tych kupek zabiorę tu i tu i podsypię, bo tutaj jest taki dołek i tam jest taka niecka, więc to podsypię. A później co? Później metalowe grabki i ogień. Później wodą zleję. Mam y, taką, tato ma łapę, tą taką y, zagęszczarkę, więc może jeszcze to, to bym zrobił tą zagęszczarką, chociaż ona jest trochę słaba, bo ona jest tylko stukilogramowa, więc wiadomo, to bym musiał zagęszczać, żeby to zrobić tak profesjonalnie, to bym musiał warstwami być zagęszczane. A tak nie zostało to zrobione, bo to, to by nam zeszło tydzień czasu robienie tu. Samoistnie też to osiądzie, wiadomo, trwa to dłużej, długo dłużej, ale jeżeli będę to zlewał wodą, jeździł ciągnikiem tutaj, to to, to usiądzie, nie? To to usiądzie. Więc no, zobaczymy. Zobaczymy, na razie, na razie jest jak jest, a to już jestem zadowolony. Później tylko z tych murków jeszcze to wszystko tak ładnie posprzątać. I co? I można stawiać jakieś graty, nie? Dwa ciągniki wejdą i Czajkowski. Bez żadnego problemu. Super. Trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym.